Dziyń dobry, z tyj strōny BOYNI. Z ôkazji Dnia Kobiet zycymy wōm dużo sukcesōw zawodowych, cobyście niy skōńcyły jak Franek u swoka na gazdōwce. Dobryj głowy do piciŏ, a niy ino gŏdanie ze fa zasiado. Dużo piniyndzy, cobyście swojymu niy podbiyrały z portfela. Strasznie dużo uśmiechu na twarzach, nawet w casie truskawkowych dni. Wyrozumiałości chłopōw, bo przecież tyż chcōm choćkie ôd wŏs ôdpocznōńć, a niy ino z wami siedzieć. No i tak ôgōlnie wsyćkigo nojlepszego. Dziś je wasz dziyń. Możecie sie wyżyć na swoich połōwkach. A jak ftorŏ niy mŏ, to przecież mŏ koleżanki. Niych wypije za zdrowie chłopōw. Ôrganizujymy dlŏ wŏs kōnkurs, dlŏ kobiet ôczywiście. Co należy zrobić?
Konkurs kobiet.
Napiszcie kōmyntarz. Kōmyntarz z nojwiynkszōm liczbōm polubień wygrywa. I niy zapōmnijcie tyż udostępnić życzeń na Facebooku, bo jak ftoś niy udostępni, a skōmyntuje, to niy wliczymy go. Bydymy sprawdzać
udostępnienia. A co mŏ skōmyntować?
No tyn filmik, te życzenia.
Aha.
No i losowanie bydzie na livie, live ôgłosimy i nagrody tyż w nojbliższym czasie ôgłosimy na naszych Insta Stories abo na Facebooku, na relacji. Telo.
No, telo.
<laughs> Dobra, na razie.